Wzruszające i wstrząsające jednocześnie świadectwo z Brazylii. Ojciec Antonello w swojej książce Spoczynek w Duchu Świętym opisuje, kiedy jego wspólnota wyszła do tych najuboższych dzielnic, chyba w São Paulo, nie pamiętam, w każdym razie to było w Brazylii. I jedna z historii, takich historii było wiele, setki, jeżeli nie tysiące. Niedawno młodzi z mojej wspólnoty, wspólnoty Przymierze Miłosierdzia, odwiedzali dzieci ulicy. Zobaczyli tam 14-letnią, płaczącą dziewczynkę. Podeszli do niej. Ona opowiedziała im o całym swoim dramacie, który przeżywała na placu od wielu lat. Uzależniona od narkotyków, poprzedniego roku urodziła dziecko, które porzuciła na stacji metra. Mieszkała na placu pod jednym z drzew, brudna, smutna, sprzedająca swoje ciało za drobne grosze. Młodzi ze wspólnoty zapytali, czy mogą się za nią pomodlić. I zaraz po tym, jak rozpoczęła się modlitwa, dziewczynka miała spoczynek w Duchu Świętym. Po kilku chwilach wstała, poprawiła ubranie i oddała narkotyki, mówiąc: do dzisiaj nawet policjanci nie mogli odkryć, gdzie je chowałam. A kiedy modliliście się, doświadczyłam niesamowitej miłości. Ukazał mi się Jezus i powiedział: kocham cię, oddaj narkotyki, ponieważ ja chcę być twoim jedynym Bogiem. Jesteś piękna, nie potrzebujesz tego, dla mnie jesteś piękna. Jezus pokazał tej dziewczynce jej prawdziwe wewnętrzne piękno. I mają mnóstwo takich przykładów, kiedy przychodzą, modlą się, przychodzi Boże błogosławieństwo i życie ludzi się odmienia. Prawda, że teraz słowo Boże błogosławieństwo, które powiedziałem teraz, brzmi inaczej, bo często Boże błogosławieństwo kojarzymy z tym, że duchowny z twojego kościoła czy z mojego kościoła mówi, a teraz pobłogosławi. Jeden czyni znak krzyża, zwykle w kościele katolickim, w kościołach protestanckich czyta się fragment z Księgi Liczb, któremu dzisiaj się przyjrzymy. I oczywiście to przychodzi jako Boże błogosławieństwo. Ale też Bóg często chce to błogosławieństwo pokazać nam, że to nie jest tylko taki obrządek religijny, tylko że to jest rzeczywistość, która za tym się kryje. David Wilkerson, kiedy wypuszczał młodych ludzi, żeby ewangelizowali narkomanów, opowiadał też historię, kiedy dwie dziewczyny głosiły Ewangelię i nagle otoczyli jakaś grupa chłopaków. One były bardzo przestraszone, ale w pewnym momencie jedna pod wpływem działania Ducha Świętego odczuła, że powinna to zrobić. Podeszła do lidera tej grupy i powiedziała: niech cię Bóg błogosławi. On wtedy spuścił oczy i powiedział: dobra chłopaki, zostawmy te szalone religijne dziewczyny, i odeszli. A niebezpieczeństwo naprawdę było realne.
I przyjrzymy się temu, czym jest Boże błogosławieństwo, a mówimy o tym dlatego, ponieważ przyglądamy się życiu Mojżesza. W Księdze Wyjścia Bóg wyprowadził Izraelitów z ziemi egipskiej, z domu niewoli, zawarł z nimi przymierze na Synaju. W Księdze Kapłańskiej pokazywał im krok po kroku, jak mogą odnowić swoją relację z Nim. A teraz jesteśmy w Księdze Liczb. Mówiliśmy wczoraj o ślubie Nazireatu, o tym, jak się poświęcić w pełni Bogu. I po tym ślubie Nazireatu 6. rozdział kończy się w następujący sposób. I mówił znowu Pan do Mojżesza tymi słowami. Powiedz Aaronowi i jego synom, tak oto macie błogosławić Izraelitom. Powiecie im, niech cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swoje nad tobą. Niech obdarzy cię łaską. Niech zwróci ku tobie oblicze swoje i niech cię obdarzy pokojem. Tak będą wzywać imienia mojego nad Izraelitami, a ja będę im błogosławił. Piękna modlitwa, ale im bardziej rozumiemy treść modlitwy, im bardziej wierzymy w treść modlitwy, możemy wtedy doświadczyć niesamowitych rzeczy. Pierwsze, od czego to się zaczyna, niech cię Pan błogosławi strzeże. To jest, czyli błogosławieństwo to nie jest tyle modlitwa do Boga, błogosławieństwo to jest wypowiadanie dobrych słów, słów zgodnych z Bożym Słowem do drugiego człowieka. On nie musi być tego świadomy, on nie musi być na naszym spotkaniu, na którym to robimy. Natomiast skuteczność będzie zawsze, ponieważ my robimy to zgodnie z Bożym Słowem. A więc mówimy, niech cię Pan błogosławi i strzeże. I to jest ważne. Życzymy temu człowiekowi, żeby Bóg go strzegł. I tu nie chodzi tylko o nasze pobożne życzenia. Chodzi o to, <laughs> dla mnie świeże doświadczenie, tak? Wczoraj modliliśmy się z naszą znajomą i w czasie modlitwy modliliśmy się po prostu, nie czując jakiegoś specjalnego Bożego prowadzenia, ale po prostu się modliliśmy w czasie modlitwy, bo prosiliśmy Boga o ochronę Jego krwią, żeby posłał aniołów, żeby bronił od wszelkich niebezpieczeństw. I ona dzisiaj zadzwoniła do nas i mówi, wiecie co, miałam wypadek, auto zostało skasowane, ale ani mi, ani mojej córce nic się nie stało. Wierzymy, że Bóg ochronił ich ciała. Kolejna rzecz. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad tobą, niech obdarzy cię swą łaską. Czyli życzymy, żeby ten człowiek zbliżył się do Boga, żeby to rozpromienione oblicze Boga, tą miłość Boga, żeby jej doświadczył. Że my tu na ziemi możemy doświadczyć na przeróżne sposoby miłości Boga, a my tego życzymy tej drugiej osobie.
Niech Pan obdarzy cię swoją łaską. Różni ludzie mają różne potrzeby. Odpowiedź zawsze jest u Boga, odpowiedź zawsze w Jego łasce. Czyli może potrzebuje ktoś uzdrowienia, może ktoś potrzebuje uwolnienia. Dla mnie to było niesamowite, jak mój znajomy opowiadał, że był w Afryce i tam był pewien pastor, znany pastor, który modli się dużo za chorych, ale szczególną jego taką cechą jest modlitwa o uwolnienie od złych duchów. I ten mój znajomy mówi, że potężnie zniewoleni ludzie, gdzie demony naprawdę się mocno manifestowały, a ten mój znajomy nie ma skłonności do przesady i sam ma doświadczenie w takich modlitwach. Widział, jak ten pastor podchodzi, kładzie rękę na osobie tej opętanej i mówi: niech cię Bóg błogosławi. I w tym momencie złe duchy wychodziły. Niech zwróci ku tobie oblicze swoje i niech obdarzy cię pokojem. Pokój, czyli te hebrajskie shalom, to jest szeroki zakres znaczeniowy. Od takiego wewnętrzny spokój po takie głęboki spokój, niezależnie od zewnętrznej sytuacji, która może być tragiczna. Shalom oznacza też bliskie odnowienie i bliskie relacje z innymi ludźmi, w których dajemy miłość i przyjmujemy miłość od innych, czyli relacje, w których czujemy się kochani. Oznacza zaopatrzenie i bogactwo finansowe. Oznacza też namaszczenie duchowe do wykonywania służby, którą Bóg nam zlecił. Oznacza też zdrowie fizyczne, oznacza też powodzenie i sukces w życiu. Czyli to może być szeroki zakres znaczeniowy. Kiedy życzymy komuś szalom, to życzymy na miarę Bożego planu dla jego życia i na miarę otwartości tego człowieka, żeby Boża łaska, Boży pokój, Boże zaopatrzenie, Boże zdrowie przyszło do życia tego człowieka. I Bóg mówi, kiedy my będziemy tak traktować innych, czy mówiąc do nich takie słowa, kiedy oni są obecni, to słyszą, czy też kiedy ich nie ma, ale będziemy w ten sposób błogosławić, czyli kiedy w myślach pojawia, możemy to nawet zrobić, wtedy Bóg obiecuje, że będzie działał. I dlatego ja teraz chcę pobłogosławić Ciebie. Tak jak modlimy się zawsze na koniec audycji, tak teraz przyjmij to Boże błogosławieństwo płynące z Jego słowa. Niech ono stanie się skuteczne w Twoim życiu. Niech Ciebie Pan błogosławi, niech strzeże Cię mocą swojej krwi, niech pośle swoich aniołów, abyś był, abyś była bezpieczna. Niech Pan da Ci się poznać jeszcze głębiej, jeszcze mocniej. Niech jeszcze bardziej rozkocha Twoje serce w Nim i niech da Ci poznać Jego wolę względem Twojego życia.
Niech Pan obdarzy Cię pokojem, niech obdarzy Cię zdrowiem, niech obdarzy Cię uwolnieniem, niech obdarzy Cię zaopatrzeniem, niech obdarzy Cię właściwymi relacjami, niech obdarzy Cię namaszczeniem Ducha Świętego. Wszystkim, czego potrzebujesz. Niech Boże miłosierdzie, niech Boży pokój, niech Boża radość, niech Boża miłość, niech wszystko, co Bóg zaplanował w Twoim życiu, wydarzy się. W imieniu Jezusa. Amen.